Dzień dobry, kochane. Lato w pełni, ale czy trzeba rezygnować z produktów z kwasami? Nie, niekoniecznie. Wręcz można bardzo inteligentnie, mądrze z nimi postąpić, aby nie przerywać kuracji, jeżeli mamy w szczególności cerę problematyczną bądź dotkniętą przebarwieniami. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię Wam, jak skutecznie łączyć kwasy latem, w jaki sposób je stosować, aby nie zrobić sobie krzywdy. Jakie kwasy możesz stosować latem? To ferulowy, fitowy, traneksamowy, mlekowy w niewielkim stężeniu, kwas salicylowy również w niewielkim stężeniu, azelainowy, glukonolakton i laktobionowy. Kwasy, których absolutnie nie powinnaś stosować latem, to glikolowy, trójchlorooctowy, pirogronowy oraz kwas retinowy. Kwas retinowy to jest ten kwas, który przetwarza się pod wpływem działania retinolu. On wytwarza się później w naszej skórze, czyli wszelkie pochodne retinolu generalnie lepiej jest zarzucić w okresie letnim. A teraz sobie przejdziemy do tego, w jaki sposób umiejętnie postępować z kwasami, aby nie przyniosły niekorzystnych efektów, a właśnie aby odpowiednio zadbać o skórę i w szczególności, żeby nie podrażnić jej, bo to jest szalenie istotne. Zacznijmy sobie od zmywaczy. Tutaj jeżeli chodzi o zmywacze, czyli oczyszczanie twarzy, przede wszystkim pamiętaj o tym, że jeżeli masz produkt z kwasami, czyli jest to żel lub tonik, bądź i żel, i tonik, to zdecydowanie latem przenosimy je na wieczór. Nigdy nie stosuj latem żadnych preparatów myjących z kwasami, bo będzie to naprawdę niekorzystne, uwrażliwi skórę na słońce. W tym miejscu mogę polecić bardzo delikatny preparat, bo na przykład żel duetus, który jest dedykowany cerom problematycznym. Więc jeżeli borykasz się z problemem trądziku, to jak najbardziej żel duetus jest na tyle właśnie delikatny w działaniu, że możesz go śmiało stosować wieczorem. Kolejnym żelem z kwasami będzie żel basiclab do cery naczyniowej, gdzie znajdziemy głównie kwas laktobionowy. I to jak najbardziej jest również kwas, który wymieniłam, który może być bezpiecznie stosowany w okresie lata. Natomiast jeżeli właśnie chodzi tutaj o żel basiclab, to mamy tutaj tak niewielkie stężenie kwasów, że możesz ewentualnie, ale mówię ewentualnie, zobaczyć, czy nie wywoła podrażnienia, jeżeli sięgniesz po ten kwas również rano. Ale zaznaczę, że mimo wszystko, jeżeli mamy duże nasłonecznienie i jest wysoka temperatura, to znacznie korzystniej będzie, jeżeli będziesz stosowała preparaty myjące z kwasami wieczorem. Tyczy się to szczególnie toników, które mimo wszystko nie są zmywane wodą i pozostają na Twojej skórze. W związku z tym tutaj zdecydowanie jest jakby większe działanie zawartych kwasów, więc zdecydowanie toniki z kwasami stosuj wieczorem.
A jakie toniki możesz stosować latem? Tutaj mam propozycję ze strony Bielendy Professional Lactobionic Ice Acid Toner. To jest tonik z kwasem laktobionowym i z glukonolaktonem. Doskonale sprawdzi się przy cerach naczyniowych, suchych, wrażliwych. Natomiast jeżeli walczysz z trądzikiem, z zaskórnikami, bądź masz cerę po prostu bardzo młodą, to tutaj jak najbardziej też w kierunku nastolatek mogę polecić tonik zwężający pory ziaja liście manuka. Odnośnie preparatów peelingujących. Bardzo często pytacie się mnie o to, jak stosować peelingi kwasowe. I właśnie teraz do nich przejdę. Peelingi kwasowe jak najbardziej będą doskonałym uzupełnieniem pielęgnacji letniej i absolutnie nie proponuję z nich rezygnować, wręcz przeciwnie. Stosuj regularnie peeling kwasowy, ale z dużym zaznaczeniem to ma być peeling delikatny, o niewielkim stężeniu kwasów. Jakie mam tutaj peelingi na myśli? Przygotowałam dla Was kilka na dziś. Pierwszy to już dobrze Wam znany, niejednokrotnie pojawiał się w moich filmikach. To jest peeling kwasowy z kwasem mlekowym 5 lub 10% i z kwasem hialuronowym marki The Ordinary. To jest peeling, który jednocześnie będzie działał rozjaśniająco, delikatnie złuszczająco, ale co ciekawe nawilżająco. Absolutnie jest to peeling, który fajnie, doskonale powiedziałabym, może nie fajnie, ale świetnie sprawdzi się przy cerach naczyniowych, wrażliwych, przesuszonych. Będzie również wspomagający przy cerach borykających się z przebarwieniami. Kolejnym peelingiem o podobnych właściwościach będzie peeling kwasowy Anti-Dry Bandi. To jest peeling, który dokładnie tak jak peeling właśnie The Ordinary zawiera kwas mlekowy oraz mocznik. Ten peeling również ma silne właściwości wiążące wodę w naskórku, będzie silnie nawilżał, delikatnie rozjaśniał, bo takie właśnie właściwości ma kwas mlekowy. Więc peeling kwasowy Anti-Dry Bandi polecę cerom przesuszonym, wrażliwym, z naruszonym płaszczem hydrolipidowym. Kolejny peeling kwasowy również marki Bandi to peeling kwasowy Anti-Róż. I tutaj znajdziemy glukonolakton i kwas laktobionowy. To jest peeling, który sprawdzi się zarówno dla cer nawet tych nadwrażliwych, najbardziej skłonnych do zaczerwienień, naczyniowych, czyli tych borykających się z rumieniem, lub też z trądzikiem różowatym. Może on również działać wspomagająco dla osób, gdzie mamy cerę trądzikową, ale nadwrażliwą, bądź po terapii izotretinoiną doustną. Kolejne peelingi to całoroczny peeling kwasowy Destruktor marki Skintra, to jest polska marka, która stworzyła peeling z kwasem migdałowym. I co prawda mamy tam aż 20% kwasu migdałowego. Wydawałoby się, że jest to wiele, ale pamiętajcie o tym, że kwas migdałowy jest kwasem bardzo, bardzo delikatnym, więc tutaj w tej formule nie podrażni Waszej skóry, z zaznaczeniem, że ten peeling będziemy stosowały tylko raz w tygodniu.
A peelingi, które wymieniłam wcześniej, czyli peelingi Bandi, Anti-Dry i Anti-Rouge oraz peeling kwasowy z marki The Ordinary możemy stosować 2 razy w tygodniu w okresie letnim. Peeling kwasowy rozjaśniający z marki Floslek White and Beauty będzie doskonałym rozwiązaniem dla cer borykających się z przebarwieniami, dla cer pozbawionych blasku, dla cer szarych, zmęczonych, które wymagają takiego dodania właśnie takiej energii. Tutaj mamy niewielkie stężenie kilku rodzajów kwasów, ale jednym z nich jest kwas azelainowy, więc będzie to również peeling, który doskonale sprawdzi się w pielęgnacji cery naczyniowej, w pielęgnacji cery właśnie z przebarwieniami, bo jak najbardziej sama nazwa już mówi o tym, że jest to peeling, który będzie ładnie rozjaśniał skórę. Ten peeling może być stosowany 2 lub nawet 3 razy w tygodniu, podobnie jak jego kuzyn, a mam na myśli z tej samej marki peeling, peeling anti-acne bądź peeling anti-age, również właśnie marki Floslek. Peeling anti-acne będzie peelingiem, który będzie działał znowu też troszeczkę rozjaśniająco, antystarzeniowo, natomiast peeling anti-acne będzie zapobiegał powstawaniu zaskórników, krostek, grudek i on będzie doskonałym rozwiązaniem właśnie przy cerach trądzikowych, problematycznych i borykających się z zaskórnikami. Jeszcze raz powtórzę, wszystkie peelingi marki Floslek możecie stosować 2 lub 3 razy w tygodniu. I teraz najważniejsza informacja. Wszelkie peelingi kwasowe stosujemy latem tylko i wyłącznie wieczorem. To jest szalenie ważne, aby nie uwrażliwić skóry na działanie promieni słonecznych. Bardzo ważne jest również to, abyście następnego dnia nie udawały się bezpośrednio na plażę. Więc jeżeli wybieracie się na urlop, to zdecydowanie tego rodzaju peeling wykonajcie 3 dni przed wyjazdem, a nie dzień przed. To jest ważne, żeby szczególnie gdy zmieniamy klimat. Jeżeli wybieracie się na urlop poza granicę Polski, gdzie jest duże nasłonecznienie, to absolutnie wtedy nie wykonujemy takiego peelingu dzień wcześniej, bo skóra może zupełnie zareagować zgoła odmiennie. I ważna jest również jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli wybieracie się w miejsce, gdzie właśnie jest wysoka temperatura, gdzie jest silne nasłonecznienie, to warto sięgnąć po peelingi bardziej nawilżające, bo nawet te o niewielkim stężeniu kwasów, ale mające bardziej regulować pracę gruczołów łojowych, mogą okazać się mimo wszystko podrażniające. Więc w tym momencie najbardziej zarekomenduję Wam peeling z The Ordinary i wtedy najlepiej będzie nawet o tym niewielkim stężeniu wybrać 5% kwas mlekowy bądź peeling anti-dry bandi. To są dwa najbezpieczniejsze peelingi, jakie możecie zastosować latem. Wiecie już, jak stosować peelingi, a teraz kilka słów o serach. Sera będą wspomagały Waszą pielęgnację.
Są fantastyczne w kwestii skóry trądzikowej, w kwestii walki z przebarwieniami. One będą ją cudownie wspomagały. Co ciekawe, kwas kwasowi nierówny, bo tak jak wspominałam Wam o stosowaniu peelingów kwasowych czy zmywaczy wieczorem, to są takie kwasy, które w serach zawarte wręcz wzmocnią Waszą ochronę przeciwsłoneczną. I mam tu na myśli kilka rodzajów kwasów, a są to kwas fitowy, kwas ferulowy, traneksamowy, glukonolakton i laktobionowy. Te 5 rodzajów kwasów pomoże Wam w zwiększeniu właśnie ochrony przeciwsłonecznej, w zmniejszeniu rumienia, reaktywności skóry na działanie słońca. Jakiego rodzaju sera zarekomenduję na lato? Zacznijmy sobie od serum z kwasem ferulowym i resweratrolem marki The Ordinary. To serum już ukazywało się niejednokrotnie w moich filmikach, natomiast to serum będzie bardzo pomocne właśnie dla osób borykających się z przebarwieniami, z cerą naczyniową, dlatego że zarówno kwas ferulowy, jak i resweratrol, czyli substancja pozyskiwana z winogron, będą wspomagały pracę naczyń, będą zmniejszały rumień, więc będą zarówno dla osób z przebarwieniami, borykającymi się z rumieniem, z cerą naczyniową, a co ciekawe również z trądzikiem różowatym. I to serum jak najbardziej śmiało może być stosowane zarówno rano, pod krem z filtrem, jak i wieczorem. Kwas ferulowy również jest fantastycznym antyoksydantem, jak również resweratrol, więc będziecie miały tutaj wspomaganie to antyrodnikowe. Kolejny preparat, jeden z moich ulubionych, jeżeli chodzi o kwas ferulowy, to jest serum Ferulac marki Sesderma. I tutaj kwas ferulowy jest liposomowany. On jest zawarty w takich nanocząstkach, które to przenoszą kwas ferulowy do niższych warstw naskórka i tam rzeczywiście ten kwas ferulowy działa intensywniej. Co warto wspomnieć, ten preparat jest nieco lżejszy w swojej konsystencji niż przed chwilą wymienione przeze mnie serum z kwasem ferulowym marki The Ordinary. Więc ten kwas ferulowy zdecydowanie sprawdzi się również dla cer mieszanych, trądzikowych, borykających się z zaskórnikami, ale znowu wspomnę, dla cer naczyniowych, dla cer borykających się z rumieniem. Kwas ferulowy o tyle właśnie ma też ciekawe działanie, o czym jeszcze nie wspomniałam, że działa również przeciwzapalnie. Więc w tej formule właśnie dlatego będzie wspomagał to działanie przeciwtrądzikowe, że jeszcze dodatkowo będzie hamował rozwój stanu zapalnego w skórze. Dlatego tutaj gorąco mogę polecić serum Ferulac marki Sesderma znowu na rano i na wieczór.
Kolejny preparat również z tej samej marki to jest żel Azelak marki Sesderma. I tutaj to jest żel, co prawda nawilżający, ale ten żel, moje drogie, zawiera kwas azelainowy i azeloglicynę. Natomiast to jest kwas, którego nie wymieniłam, jeżeli chodzi o te 5 kwasów. Ale to jest na tyle delikatny preparat, że tutaj kwas azelainowy jest w tak niewielkim stężeniu, że możecie go nawet spróbować stosować rano. Gdyby okazało się jednak, że gdzieś tam Wasza delikatna cera, powiedzmy, bądź cera naczyniowa, będzie odczuwała pieczenie pod wpływem działania promieni słonecznych, to wtedy ten żel Azelak możecie stosować wieczorem. Czemu rekomenduję tutaj ten produkt? Dlatego, że jest to wspaniały produkt, jeżeli chodzi o cerę z trądzikiem różowatym, cerę naczyniową, również właśnie z takim napadowym rumieniem i cerę z trądzikiem pospolitym oraz z zaskórnikami. To jest preparat, który pomoże Wam się uporać z tymi właśnie problemami. Kolejna rzecz to serum redukujące przebarwienia z azeloglicyną i z kwasem traneksamowym marki basiclab. I to serum może być również stosowane rano i wieczorem, choć znowu z małym zaznaczeniem. Tu co prawda nie jest to kwas azelainowy w czystej postaci, bo mamy tutaj w postaci azeloglicyny, a azeloglicyna jest bardziej nawilżająca i mniej drażniąca od samego kwasu azelainowego, ale spróbujcie na początku ten preparat na wieczór, dlatego że mamy tutaj 10% azeloglicyny i w tym wypadku mogłoby delikatnie gdzieś tę skórę podrażnić. Ale to jest bardzo dobry produkt, jeżeli chodzi o skórę borykającą się znowu z przebarwieniami, z zaskórnikami czy z cerą naczyniową. On może również okazać się pomocny przy leczeniu trądziku. I ostatni preparat, który możecie śmiało nakładać i rano, i wieczorem, to serum sebialcear SVR. To jest serum, które ma w sobie glukonolakton i niacynamid. Glukonolakton, tak jak już Wam wymieniłam, jest kwasem bardzo bezpiecznym. On będzie działał nie tylko na przebarwienia, łagodząco na stany zapalne, ale również przeciwzapalnie. Więc to serum może być stosowane zarówno rano, jak i wieczorem. Z powodzeniem sprawdzi się pod makijażem, jako również preparat samodzielny pod krem z filtrem, bo on ma konsystencję emulsji, lekkiej takiej mlecznej emulsji i doskonale sprawdzi się nawet latem w formie lekkiego kremu nawilżającego. Mamy zmywacze, mamy peelingi, mamy sera, no to oczywiście nie mogłoby zabraknąć kremów.
Ważna jest zasada latem. Nie stosujcie zbyt dużo kosmetyków z kwasami. Wybierzcie na początku jeden peeling z kwasami bądź serum z kwasem ferulowym, czyli z tymi delikatnymi kwasami antyoksydacyjnymi i nie sięgajcie po cały arsenał. Jeżeli chcecie wybrać krem z kwasami, to niech to będzie tylko jeden krem, a nie dokładajcie już do tego i serum z kwasami, i znowu peeling kwasowy, bo może to podrażnić skórę. Nawet jeżeli będziecie miały kilka rodzajów delikatnych kwasów, a zaczynacie dopiero taką przygodę z kwasami, to znacznie bezpieczniej będzie wybrać na początku jeden kosmetyk. Natomiast jeżeli koniecznie chcecie sięgnąć po krem z kwasami, to oczywiście również kilka tutaj zarekomenduję. I teraz tak, dla osób, które wymagają odbudowy płaszcza hydrolipidowego, które borykają się z rumieniem, których skóra jest przesuszona, naczyniowa, osobom takim mogę polecić krem regenerujący z kwasem laktobionowym i hialuronowym marki Arcana. Ten krem zdecydowanie sprawdzi się jako kosmetyk wieczorny, dlatego że podkrem z filtrem będzie zdecydowanie za gęsty, będzie zdecydowanie zbyt odżywczy. Natomiast co ciekawe, mam dla Was propozycję kremów z kwasami, które przy okazji zawierają wysokie filtry przeciwsłoneczne. I tak pierwszym z nich jest krem, który doskonale sprawdzi się przy pielęgnacji cer trądzikowych. Tutaj mamy niewielką ilość kwasu salicylowego i glukonolakton, a jest to krem Sebialcear SVR marki, <laughs> przepraszam, krem Sebialcear marki SVR SPF 50. I to jest krem, który łączy w sobie jednocześnie działanie terapeutyczne, a z drugiej strony zabezpieczenie przeciwsłoneczne. Więc jeżeli nie lubisz, żeby na Twojej twarzy była taka nadbudowana pielęgnacja, nie chcesz nakładać jakiegoś serum antyoksydacyjnego, chociażby nawet z witaminą C, po prostu lubisz jeden konkretny kosmetyk, to jak najbardziej ten krem zabezpieczy jakby Twoją skórę. Zarówno będzie działał przeciwtrądzikowo, przeciw przebarwieniom, będzie zmniejszał powstawanie zaskórników i co ważne, daje piękne matowe wykończenie bez obciążania skóry. Ale tak jak tutaj wspomnę, to jest na tyle aktywny w swoim działaniu krem, że zdecydowanie polecę cerom z trądzikiem różowatym, z trądzikiem pospolitym i ewentualnie naczyniowym, ale bez takiej wrażliwości. Drugim kremem, który będzie nadawał się do większości rodzajów skór, również z dużym zabezpieczeniem przeciwsłonecznym, jest emulsja rozświetlająca Azelac RU.
SPF 50 marki Sesderma. I to jest bardzo ciekawy produkt, bo jest to produkt o bardzo lekkiej konsystencji, dający rzeczywiście bardzo delikatne, subtelne, powiedziałabym, rozświetlenie. To nie jest jakieś takie nagminne błyszczenie skóry. I ta konsystencja jest tak lekka, że cudownie sprawdza się nawet przy cerach skłonnych do przetłuszczania się. To jest produkt głównie dedykowany osobom borykającymi się z przebarwieniami, natomiast doskonale sprawdzi się u osób znowu z cerą naczyniową, z trądzikiem pospolitym, z trądzikiem różowatym, ale co ciekawe, ze względu na obecność kwasu traneksamowego doskonale sprawdzi się również u osób z cerą wrażliwą. Dlatego ten produkt da Wam takie zabezpieczenie zarówno przed właśnie stanami zapalnymi, bo będzie je pomagał gasić, przed powstawaniem rumienia, no i oczywiście będzie zabezpieczał przed słońcem. Czyli znowu macie kilka rzeczy w jednym. Nie musicie starać się o to, żeby jeszcze pod ten produkt dodatkowo nakładać albo serum, albo krem. Podsumowując, nie sięgaj po kilka kosmetyków z kwasami latem, bo może to podrażnić silnie skórę i uwrażliwić ją na słońce. Wybierz jeden kosmetyk, szczególnie jeżeli zaczynasz przygodę z kwasami. Toniki z kwasami stosuj tylko i wyłącznie wieczorem. Żele myjące wybieraj z tymi delikatnymi kwasami, które wymieniłam wcześniej, czyli glukonolakton, laktobionowy, azelainowy, migdałowy w niewielkim stężeniu czy mlekowy. Zdecydowanie korzystniej będzie, jeżeli taki żel również będzie stosowany wieczorem. Wyjątkiem jest żel basiclab, który dzisiaj wymieniłam w filmiku. Jeżeli stosujesz sera z kwasami o działaniu antyoksydacyjnym, takie jak ferulowy, fitowy, traneksamowy, możesz je zastosować rano pod krem z filtrem. Kremy z filtrami, które wymieniłam w dzisiejszym filmiku, mogą być jak najbardziej stosowane rano. Peelingi kwasowe o niewielkim stężeniu, o kilkuprocentowym stężeniu kwasów mogą być stosowane 2, maksymalnie 3 razy w tygodniu. Peelingi o stężeniu powyżej 10% stosuj najwyżej raz w tygodniu. Nie sięgaj po peeling kwasowy tuż przed wyjazdem na urlop i jeżeli zależy Ci na intensywniejszym nawilżeniu skóry, to stosuj peelingi z kwasem mlekowym, czyli The Ordinary bądź Anti-Dry Bandi. Zwracaj uwagę, jak Twoja skóra reaguje na kwasy i jeżeli masz jakiekolwiek podejrzenie, że skóra może być po nich uwrażliwiona, to zawsze przed zastosowaniem nowego kosmetyku warto wykonać próbę uczuleniową. Albo w wewnętrznej części nadgarstka, albo nad uchem.
Tak jak zawsze wspominam, tutaj mniej znaczy więcej. Uważaj właśnie z kwasami, bo tutaj nie ma zabawy i rzeczywiście jak skóra już się uwrażliwi zarówno po kwasach, to będzie uwrażliwiona na działanie słońca i wtedy niestety nie będzie przyjemnie. Także przeczytaj dokładnie jeszcze wszystkie moje uwagi, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Oczywiście jak zawsze kompletna lista kosmetyków, o których mówiłam tutaj w filmiku, również w opisie będzie się znajdowała. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, pozostaw kciuk w górę. Jak zawsze proszę o subskrybowanie mojego kanału, o pozostawianie komentarzy i do zobaczenia w kolejnych filmikach.